Cześć, witam Was w kolejnej gramatycznej lekcji. Temat tej lekcji to są zdania ze spójnikiem, ze słówkiem żeby. I ten temat bardzo mocno łączy się z tym, o czym mówiłam w poprzednich <clears throat> gramatycznych lekcjach, czyli z trybem rozkazującym i z prośbami. Dlaczego? Bo tych zdań ze słówkiem żeby będziemy używamy między innymi wtedy, kiedy chcemy zrelacjonować czyjąś prośbę. O co chodzi? Już Wam pokazuję. W ostatnich filmikach pokazywałam Wam prośby i między innymi to był chyba pierwszy filmik o trybie rozkazującym. Prosiliśmy Marka o coś. Okno było zamknięte, Marek siedział blisko okna, no i my powiedzieliśmy do Marka: Marek, otwórz okno. Marek, otwórz okno. No i teraz, jeżeli ja chcę zrelacjonować to, czyli chcę powiedzieć, o co ja poprosiłam Marka, no to mogę to zdanie zamienić i mogę powiedzieć w ten sposób. Poprosiłam Marka, żeby otworzył okno. A więc prośba, w której był tryb rozkazujący, czyli otwórz okno, i ja teraz relacjonuję, o co konkretnie Marka poprosiłam. A więc poprosiłam Marka, żeby otworzył okno. No i znacie na pewno właśnie tę konstrukcję, żeby otworzył, żeby zrobił, żeby poszedł, żeby napisał i tak dalej. Więc wiecie, że właśnie z tych dwóch elementów składa się ta konstrukcja, czyli te zdania z żeby, relacjonowanie czyjejś prośby, między innymi. Żeby, a potem, i to jest bardzo ważne, zobaczcie, co jest tutaj, czas przeszły. Otworzył, zrobił, napisał, poszedł i tak dalej. Więc tak wygląda taka wzorcowa konstrukcja, ale to nie jest takie proste, bo musicie pamiętać o kilku rzeczach. Ja lubię o tej konstrukcji mówić, że to są takie puzzle i musicie wiedzieć, co z czym i jak połączyć i w jakiej kolejności. Żeby poprawnie tworzyć te zdania ze słówkiem żeby, ze spójnikiem żeby, to tak, po pierwsze musicie perfekcyjnie znać czas przeszły, no bo tak jak widzieliście, czas przeszły to jest nieodłączny element tutaj tej konstrukcji. A poza tym musicie doskonale znać i używać te końcówki osobowe, bo zobaczcie, oprócz tego słówka żeby, mamy też żebym, żebyś, żebyśmy i żebyście. I to, co najważniejsze, to co musicie zapamiętać, to że te końcówki osobowe my, czyli ja, si, czyli ty, śmy, my, ście, wy, no i żeby, to będzie on, ona, ono, one, oni, państwo, czyli trzecia osoba liczby pojedynczej lub mnogiej. Te końcówki są w tym miejscu, nie tutaj, nigdzie nie dodajemy ich do czasownika, one są właśnie tutaj przyklejone do spójnika żeby. Więc to jest pierwszy element naszych puzzli. Do tego dodajemy czas przeszły.
Ale zobaczcie, tutaj już nie ma tych końcówek. Mamy tylko formę on, ona, ono, one i oni. I to są jedyne elementy, z których buduję całe zdanie podrzędne z tym spójnikiem żeby. Jak to będzie wyglądać? Możemy tutaj mieć różne kombinacje. Zobaczcie. Żebym, czyli ja, kobieta, otworzyła. Żebyś ty, mężczyzna, otworzył. Żebyśmy, my, tylko kobiety, otworzyły. Żebyście, wy, grupa z mężczyzną, otworzyli. Żeby one otworzyły, żeby ona otworzyła i tak dalej. Tutaj możecie tworzyć różne, różne kombinacje w zależności od tego, jaka to jest grupa, czy w tej grupie są kobiety, tylko kobiety, czy są też mężczyźni. Więc to są elementy Waszych puzzli. Zapamiętajcie, że te końcówki osobowe my, si, śmy, ście doklejamy do żeby, a nie tutaj do czasownika. No i właśnie, pokażę Wam Wasz typowy błąd. Nie popełniajcie tego błędu. Gdy popełniacie ten błąd, to Wasz polski od razu spada. I nawet jeżeli macie wysokie rozumienie, rozumienie na wysokim poziomie, to jeżeli mówicie z tym błędem, jeżeli popełniacie ten błąd, wasz polski naprawdę spada w oczach osób, z którymi rozmawiacie. Więc moja intencja jest taka, że po obejrzeniu tego filmiku Wy będziecie pamiętać o tych wszystkich regułach, a więc czego ja chcę. Nie mówcie, absolutnie nie mówcie w ten sposób, bo to jest źle. <laughs> To jest naprawdę bardzo źle. Nie mamy takiej konstrukcji w języku polskim, ale mamy taką konstrukcję. A więc ja chcę, żebyście, no bo wy, grupa moich słuchaczy, chcę, żebyście to zapamiętali, no bo w tej grupie są kobiety i mężczyźni. To jest poprawna konstrukcja, czyli wszystkie te cząstki osobowe doklejacie do żeby. No i teraz mam dla Was więcej przykładów. Tych zdań z żeby używamy nie tylko, żeby zrelacjonować czyjąś prośbę, to będą różne, różne sytuacje, to będą propozycje, to będą życzenia, to będzie mówienie innym ludziom, co powinni zrobić, więc ja Wam pokażę tylko kilka przykładów, to nie są wszystkie sytuacje. No i tak, pierwsza sytuacja jest taka, że moi rodzice powiedzieli, a może pojedziemy razem w góry. No i teraz ja opowiadam Wam, co zaproponowali moi rodzice. Moi rodzice zaproponowali, żebyśmy pojechali razem w góry. Żebyśmy, no bo my wszyscy, moi rodzice i ja, czyli my, pojechali, no bo w tej grupie są też mężczyźni, na przykład mój tato czy mój mąż. Więc moi rodzice zaproponowali, żebyśmy pojechali razem w góry. Propozycja, sugestia.
Następnie mogę też używać tych zdań, żeby mówić innym ludziom, co powinni zrobić albo co ja chcę, żeby oni zrobili. Więc na przykład ktoś idzie do piwnicy, Marek idzie do piwnicy i ja mówię na przykład do Ani. Ania, wiesz co, powiedz Markowi, żeby przyniósł z piwnicy ogórki. Powiedz mu, żeby przyniósł z piwnicy ogórki. No i tu uważajcie, to co mówiłam wcześniej, musicie perfekcyjnie znać czas przeszły, bo czasami w czasie przeszłym tutaj będą jakieś nieregularności, jakieś zmiany, jakieś alternacje, tak jak tutaj przynieść, ja chcę, żeby Marek przyniósł z piwnicy ogórki. No i też ważna sytuacja, kiedy możecie tych zdań używać, to są życzenia. Życzenia, które mówicie, życzenia, które piszecie, które wysyłacie, na przykład z okazji urodzin albo jakiejkolwiek innej okazji. Na przykład życzę Ci, żebyś była zawsze uśmiechnięta, radosna, szczęśliwa. Życzę Ci, żebyś, no bo Ty, żebyś była, bo tu akurat mówię do koleżanki, do kobiety, życzę Ci, żebyś była zawsze szczęśliwa. Więc pamiętajcie o tym, te zdania, te konstrukcje z tym spójnikiem żeby, one nie są skomplikowane, tylko musicie pamiętać, żeby ta cząstka osobowa, ta końcówka osobowa była w tym miejscu, a nie przy czasowniku. No i musicie doskonale znać czas przeszły czasowników, zwłaszcza tych nieregularnych, zwłaszcza tych, w których są jakieś tam zmiany, jakieś alternacje. To tyle. Mam nadzieję, że teraz już będzie Wam łatwiej i mam nadzieję, że zapamiętacie te wszystkie reguły. No i do zobaczenia w kolejnej lekcji. Cześć!